I witam ponownie w Zagrajmy w Heroes sześć. Od razu pominąłem tego loadinga, żebyście się za bardzo nie denerwowali tym, że wiecie, że musicie czekać. Ale w każdym bądź razie jest druga misja, to się liczy. Tu jakieś orksy coś tam mówią, my tu kurwa zaraz wam pokażemy ludziksy. Nie damy się tak łatwo. Ale ork przeliczył się. Je, je.
Wyrżnąć ich i powiesić dekret, jakby ten orkofil Sławoj wysłał zwiady. Wykonujemy rozkazy cesarza. Sławoj nie może nam nic zrobić.
Oj, oj, oj.
O, Gerhard znowu rozpętał wojnę. Smoczy bogowie musieli być ostro podchmieleni, namaszczając go na władcę. Trudno wilkowi odmówić sprytu. Tu moja rodzina jest bezpieczna, więc wywabia mnie, atakując mych przyjaciół. Władysławo staje wbrew Gerhartowi, nie cesarzowi.
A cóż to za imię?
Kral to dobry sąsiad i sojusznik. Nie widzę racji w mordowaniu jego ludu.
Władysława.
Ale książę rodu wilków ma dekret cesarski, który nakazuje oczyścić cesarstwo z orków.
<laughs> Oj, oj, oj. Pieprzysz.
Prawda, tylko przypadkiem zaczął od moich ziem.
Książę Sławoju, uczę twe latorośle nauk wiary Elratha, smoka światła. Lojalność to jedno z ich najważniejszych przykazań. Jakiż to przykład im dajesz?
Dziś nie będzie wykładów z teologii, tylko ty będziesz się uczyć. Polityki w praktyce. Znajdę krala i zobaczę, co da się zrobić. Jedź do Estalonu sprawdzić, czy dzieci są bezpieczne i powiedz mistrzowi Jorgenowi, że czeka go oblężenie.
Gerhard nie odważy się zaatakować twej stolicy.
O ile się założymy? Ruszaj już! Przygotuj księstwo na wojnę!
Stay. No to zaczynamy. Najpierw trzeba tutaj pobudować. Hmm, najpierw weźmiemy strzelających i sobie wyszkolimy. I napierdalamy. Dobra, co by tu trzeba było zrobić? Hmm, no to najpierw pozbieramy. Zacznijmy od tego miejsca. Co my tu mamy? Drewienko. Jakieś ognisko i co?
Sławoju, wilk pali wsie, mówi orkom fora ze dwora.
Po moim trupie. Daj mi chwilę na umocnienie zamku, a potem razem zapolujemy na wilka.
Dobrze, Sławo i Kral ruszą do walki jak za dawnych czasów. Rozwalą wiele czaszek wilków. Też jak dawniej. <laughs>
Od kiedy to ludzie walczą z orkami? Chyba od dopiero szóstki. Bo o ile mi wiadomo, w piątce orkowie walczyli o wyzwolenie, bo byli niewolnikami ludzi. <laughs> Więc to trochę dziwne. Dobra. Kolejny budyneczek, żebym nie zapomniał czasem. Dobra.
I jazda. Atakuj. Na co będę czekać? Hmm. Mieczyk i w tego. No i git. Pięknie. No nie za bardzo pięknie, jak dla mnie. Co wy sobie myślicie? No i po problemie. Szybko, szybko, muszę bardzo szybko skończyć tę misję.
Kiepskie miejsce na kwaterę główną. Nawet jako mauzoleum nie ujdzie. Do roboty, trzeba tu trochę popracować.
Do roboty. Dobra, jeszcze to bierzemy. I sobie do zamku weźmiemy. Trochę wojska, znaczy się nie wziąć do zamku wojska, tylko z zamku wziąć wojska. Dobra. To by było na tyle. Z budynków tego nie wybuduję, bo nie mam drewienka. No i idziemy tu. Co on tu ma? Ciekawego ma coś? Nie wiem, czy się mi opłaca atakować. No ale w sumie chyba muszę tu wszystko pozbierać, żeby się brama otworzyła. A, już chyba kapuję. Dobra, zaatakuj, odmów. Aha, akceptuj, dobra. Eee. Zbieraj, zbieraj, Sławoju. Mamy te drewienka? No nie, jeszcze nie. Nie będę robił wymiany, bo się nie opłaca. Prawie żaden nekropolia. No to atakujemy. Cienki przeciwnik, cienki. Ale gdyby ich było więcej, no to by było przekichane. Ghoul jest nawet niezły, muszę przyznać. Dobra, co my tu mamy? To nie, tylko to. <clears throat> A, nie udało ci się, ty cwaniaczku. Ho. No, dalej, dalej. Swoją drogą mam już drugi level, jak ktoś nie zauważył. Mam nadzieję, że zauważyliście, bo to by było niemiłe. Dla mnie. Gdybyście nie doceniali tego. Ho, ho. Dobra, idziemy dalej. Mm, sięgaj. <clears throat> No, no nie. Pieprzony gryf. No i co ja teraz zrobię? No muszę uciekać, ale on i tak mnie capnie.
Bardzo nie lubię gryfów. Oczywiście jeśli są po stronie przeciwnika. No i trafił kapłankę, jeszcze zabił dwie. Znaczy trzy. Uff, coś mi się odbija. Zostaw tę kapłankę w spokoju. Na atak. Dobra. Może uleczymy, albo i nie. No raczej nie. Kurde. No trudno, stracimy kapłanki. Albo nie. Może jeszcze uda mi się. No, jeszcze straciłem jedną. Tak mi się wydaje. Dobra, zabij. I tak cały czas tracę kapłanki. Jakkolwiek bym nie zagrał, zawsze muszę je stracić. Jakiś drogowskaz, mam nadzieję, że jesteście ciekawi, bo ja nie jestem. I mnie to za bardzo różnicy nie robi. Dobra, mamy pięć drewna. Budujemy kolejny budynek. No i mamy gites. Fasole. <laughs> Slawoju, do boju. Ty mój Russian boju.
Dobrze. Żaden wilczek nie zajmie już zamku podstępem. Czas odzyskać moje księstwo.
No, tylko jestem ciekaw, jaki wilk tu mnie zaatakuje. Ale zaraz, koniec tygodnia, to od razu lecę do zamku. Się nie opłaca lecieć. Dobra. Ruch oddajemy. Swoją drogą nawet nie włączyłem stopera, żeby sobie, wiecie, przekalkulować, czy powinienem szybciej działać, czy mniej. Kurde. Bo jednocześnie... Czekajcie chwilę. Dobra. Co ja żem tu zrobił? Jakiś bałagan. A ja nie lubię bałaganu. Tylko w grze, bo u mnie w pokoju jest cały bałagan. Ho, ho, ho. Ale żem czasnął suchara.
Dziwne. Droga do grobowca Isztwana jest zablokowana. Co ten osiwiały duch kombinuje?
Isztwan.
Kral pamięta Isztwana, pierwszy książę gryfów sprzed Wielkiego Cesarstwa, zanim zmienili smoka powietrza na smoka światła.
Aha, a jemu to nie w smak. Chodźmy tam. Wilki nie mogą zbezcześcić mauzoleum.
No to idziemy. Chamskie wilki nie mogą zbezcześcić mauzoleum. Dobra, tego nie atakuję, bo nie ma sensu.
Co on tam chowa? Tylko ognisko i tyle, a ognisko ma tam jakieś parę surowców. No co ty wyprawiasz, Sławoju, no ruszaj tę dupę. No co on tak wyprawia? Dobra, yy, tego na razie nie zdobędę, ponieważ muszę zamek zdobyć, a zamek jest chyba tu na dole. Nie zamek, tylko posterunek, dokładnie mówiąc. Bo jak to zdobędę, to i tak to na ich stronę przejdzie. Dobra. No w sumie i tak mam zaznaczone, że muszę tędy iść. Prawie żaden, no to idziemy. Co ty, Sławoju, robisz? Do ataku. Dobra, może da się ominąć? Nie, nie da się. No to idziemy. Walka. Oj, sorry. <laughs> Jakim cudem oni stoją na tych liściach? To jest niemożliwe. Co to ma znaczyć? Dobra, atakujemy tego pierwszego, bo on jest dalej. Żeby nasz pikinier sięgnął tego pierwszego. Dobra, i lecimy. Oj, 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 jak mi przykro. Dobra, ty się ulecz, boś ty jest beznadziejna. Najlepiej jak ona cały czas tak będzie stać i będę miał dużo kapłanek. Wtedy coś mogę zdziałać. W sumie to ona powinna siedzieć na tyłach i leczyć. Ale jak jest tak kijowo... Kurde. No dobra, stracimy jednego. O czym ja myślę? Co mi żal jednego żołnierza? Dobra, pięknie. A, level up. No to dobra. Co ty tu masz? O, super, teraz masz więcej fantów. Tylko teraz tak. Tutaj mamy takie coś zdolności frakcji, ale tutaj nie mamy za bardzo wpływu. To tylko kwestia levela, jaki ma nasz bohater. Tutaj to są takie zwykłe zdolności, natomiast ja będę używał raczej magiczne i to tak. Aha, ty masz światła. To tylko kwestia, jaką rasę tu mam. To takich mam. I teraz tak. Co by ci tu dać? Niebiańska zbroja. Wichry. Burza strzał. Może to? Znaczy strzały burza, nie burza strzał. Co ja czytać nie potrafię? Dobra, no to lecimy. No i swoją drogą też fajnie zrobili z tym, że nie tylko to, że możemy zamienić zamek na własną frakcję, ale też możemy zrobić coś takiego, że wszystkie zamki mają wspólne zgrupowanie, że na przykład jesteśmy w innym zamku, ale możemy wyszkolić w kupie tyle jednostek, ile wszystkie zamki wyszkolą. Dobra. Co my tu mamy? Burzę strzał.
No ale na co to ja mam użyć? Czekajcie, bo nigdy tego nie używałem. E, wybrany oddział nie ponosi kar za odległość podczas ataku z dystansu i zadaje dodatkowo dwadzieścia. Dobra, czyli na łucznika. No to łuczniku, zaatakuj. Zobaczymy, co ty to zrobisz. Miał być... Miała być burza strzał. A to był tylko... To była tylko kropelka. No i cóż, skrzesiło go, no i gówno mi to dało. Kapłanko, rusz tę dupę. Ogarnij się. Zaraz, czy ja straciłem czasem dwie kapłanki? Bo już nawet nie pamiętam. Dobra, bez przesady. Miecz bierz, Sławoju. Na bramę! No i znowu wskrzesza. Pieprzona. A, czyli straciłem. No to dobra, wskrzeszamy sobie. Lepiej wcześniej niż później, bo później będę mniej jednostek wskrzeszał. No i znowu. Odsuń się, kamerko. Nie denerwuj mnie. O, zginął, bardzo świetnie. <laughs> Bardzo świetnie. Bardzo dobrze, a nie bardzo świetnie. Co ja to wyprawiam? W sumie mam podbić trzy zamki w tej misji. Akurat ten, który teraz atakuje. Mm, zamek Nekropolii i znowu zamek ludzi. Ach, nie powinienem wam mówić. Może ktoś jest ciekawy, o co chodzi. No dobra, niszczymy bramy, ale pewnie mi na kapłankę poleci. No, nie jestem w stanie powiedzieć na kogo, chyba na kapłankę, bo ona zrobiła kontrę. No, teraz na pewno na kapłankę. No, atakuj. Slawoju. No, co ona wyprawia? Zabij. Zero litości. No i gówno żeś zrobił. Dlaczego go nie zraniło? Przecież on przeszedł przez fosę. To jest niedopuszczalne. No i teraz ruch powinnaś mieć, kapłanko. Dlaczego nie masz ruchu? Jak atakowałem te babki, które były na liliach, to jakoś zrobiłaś ruch jeszcze, kapłanko. A teraz co? Czyżbyś w chuja leciała? <laughs> Dobra, nie powinienem tak klnąć. Może ktoś jest bardzo grzeczny i temu, i tej osobie się to może nie podobać. A Javen by powiedział, chuj wam w dupę. <laughs> Dobra. No i podbiliśmy kwaterę. Ciekawe, czy mogę wyszkolić. No właśnie tam. No, dobra, mamy posterunek. Aha, nie mogę wyszkolić, bo to widzicie, że mogę sobie z zamku tamtego wziąć tutaj. Dobra. Nie ma sensu walki z nimi, od razu pójdę tu do portalu, sprawdzę co i jak, bo nie pamiętam. Aha, tutaj jest to. Dobra. W sumie mnie to tam nie zależy, żeby zdobywać wszystkich przedmiotów naraz, tylko raczej na tym, żeby jak najszybciej przejść. W końcu po co pokazywać, jak coś tam zdobyć, przecież sami możecie do tego dojść. A ja pokażę tylko, jak najlepiej przejść to. Może to dobra taktyka, a może nie. Zobaczymy. Do walki i zwycięstwa! O, walka! Hmm. Przynajmniej jedno z twoich stworzeń typu siepacz musi przeżyć. Dobra. Rozumiem. Yy, czyli musimy osłaniać naszego siepacza, ale siepacz może lecieć na walkę, bo on jest bardzo silny. W sumie jakby co, to by go kapłanka podleczyła. No nie, tylko nie w kapłankę. Kurwa. No pięknie, pięknie. Dobra, atakujemy tego gwardzistę Gondoru. Tak, on mi się kojarzy tylko. To tylko moje skojarzenia, jakby co. Każdy ma inne. Dobra, ty lecisz na gwardzistę, na Gondorczyka. A kapłanka, z racji tego, że ona nic prawie nie zrobi, to sobie wskrzesi jednego orksa. No nie, dlaczego dwóch? Czekajcie, mam tu jakieś zaklęcia ciekawe? Mm. No dobra, dajmy to. Pasowałoby jakieś fajne zaklęcia raniące dla Sławoja dać. Ale w sumie to już ostatnia misja ze Sławojem. No więc, co mi zależy? Nie! <laughs> Co ja zrobię? Zabiłeś mi kobietę. <laughs> O ty ciągusie. Ja ci tu zaraz pokażę. Yy, dobra. I teraz mamy taką specjalną umiejętność Sławoja i to jest Anioł Stróż. I dzięki tej umiejętności jednostka zyskuje taką nieśmiertelność turową, że tak powiem, tak wyrażę. No i w ten sposób możemy zaatakować i w ten sposób nic nam nie zrobi ten gwardzista. Gondoru! Gondorczyku, już przegrywasz. Zostało was tylko czterech. I giniesz od orka z Mordoru.
No nie, znowu mi przyblokował kusznika. Swoją drogą czasami leci taka fajna muza, chyba nawet teraz. Taka trochę zachodząca pod Władcę Pierścieni albo God of War. Takie wiecie. Mam tutaj na myśli takie trąby, takie... No sami wiecie, o co mi chodzi. W sumie nie wiem, czy to był dobry ruch, żeby użyć Sławoja na tego pikiniera. Mogłem użyć na kusznika. No to jeszcze raz Sławoju.